Z tej strony DEMONEXEN, X, DEMONEX. To jest mój serwer. Jeżeli chce ktoś do niego wbić, to macie tutaj. A jeżeli wam się nie uda, to macie tutaj kod, jakby tego, to e, tego, jeżeli wam się nie uda, jeżeli wpiszecie to i coś wam wyskoczy źle, to jeszcze raz wpiszcie to, co tutaj wyskakuje, razem z tym kodem, który wam teraz pokazuję. Później was e, teleportnie do tego tutaj na respawn, gdzie będą więcej zasad, ale tu są zasady, to jest tablica zasad. Można wyjść, tu jest biom, gdzie jest dużo drzew i takie są zasady, co przeczytacie tam, to jest znak, który sam wy wymyśliłem. No i to jest krótki filmik, to zostawcie chociażby subskrypcję lub łapkę za to, lub napiszcie coś, ok? To nara, nara.